Czy zdarza Ci się, że czujesz się wewnętrznie rozdarty? Witajcie w kolejnym odcinku podcastu. Temat to coś, co prędzej czy później dotyczy każdego z nas. Mówimy o wewnętrznym rozdarciu, czyli uczuciu, które potrafi być nie tylko trudne, ale też pełne sprzeczności. I to jest ten moment, kiedy w naszej głowie i sercu ścierają się różne siły, pragnienia, wartości, strach i oczekiwania. I w dzisiaj spróbujemy się nie tylko zrozumieć, czym jest wewnętrzne rozdarcie, ale także zastanowić się, jak można sobie z nim radzić. Podzielimy nasze rozważania na kilka części. Skąd bierze się wewnętrzne rozdarcie, jak je rozpoznać, jak radzić sobie, gdy nas dopada. Historii z życia podam Wam kilka przykładów, które mogą Was zainspirować. No i refleksję na zakończenie, czyli wewnętrzne rozdarcie zawsze, czy zawsze jest czymś złym? Tak więc usiądźcie sobie wygodnie, weźcie głęboki oddech, wdech i wydech i zapraszam Was do wspólnej refleksji. Po pierwsze, skąd bierze się wewnętrzne rozdarcie? Zacznijmy od tego, że w ogóle mm, dlaczego czujemy się wewnętrznie rozdarci? Czy to tylko kwestia decyzji, które musimy podjąć, czy może to jest coś głębszego? Wartości to fundament, na którym budujemy swoje życie. Dla jednej osoby kluczową wartością może być szczerość, dla innej lojalność wobec bliskich, a dla kogoś jeszcze wolność. Problem pojawia się wtedy, gdy życie zmusza nas do wyboru między nimi. Na przykład wyobraź sobie, że jesteś w pracy, gdzie zauważasz coś niezgodnego z zasadami etyki. I z jednej strony chcesz zgłosić problem, bo ważna jest dla ciebie uczciwość, z drugiej obawiasz się o swoje stanowisko. No i co wtedy? Ten ko- konflikt wartości jest jednym z najczęstszych źródeł wewnętrznego rozdarcia. Yy, teraz omówimy sobie serce kontra rozum. Wszyscy znamy to uczucie, kiedy serce chce jedno, a rozum podpowiada coś zupełnie innego. I często zdarza się to w relacjach międzyludzkich, w miłości, przyjaźni, a nawet w rodzinie. Weźmy przykład zakończenia związku. Serce mówi, kocham tę osobę, daj jej szansę. Ale rozum przypomina, to nie działa, jest ci źle. Co robisz? Słuchasz emocji czy logiki?
Społeczeństwo nakłada na nas wiele ról i wymagań. Jako dzieci uczymy się, jak powinniśmy się zachowywać, co jest odpowiednie, a co nie. I te normy społeczne mogą być jednak przyczyną naszego wewnętrznego konfliktu. Wyobraź sobie młodą kobietę, która marzy o karierze w branży kreatywnej, ale jej rodzina uważa, że porządna praca to tylko w korporacji. Co wybiera? Spełnienie marzeń czy aprobatę rodziny? I brak samoakceptacji, czasem wewnętrzne rozdarcie bierze się z naszego stosunku do samych siebie. Nie akceptujemy swoich słabości, przeszłości, decyzji, które podjęliśmy. I wewnętrzna walka wynika z tego, że staramy się być kimś, kim w rzeczywistości nie jesteśmy. Jak rozpoznać to wewnętrzne rozdarcie? Być może słuchasz tego podcastu i zastanawiasz się, czy to, co przeżywasz, można nazwać wewnętrznym rozdarciem i jak je rozpoznać. Wewnętrzne rozdarcie często manifestuje się intensywnymi emocjami. I to są momenty, w których czujemy smutek, frustrację, a nawet gniew. Ale nie potrafimy dokładnie wskazać, dlaczego. Przykład. Jesteś zły na siebie, że coś powiedziałeś lub zrobiłeś. I w głębi duszy czujesz, że postąpiłeś właściwie, ale ktoś cię za to skrytykował. Brak spokoju. Kiedy jesteś rozdarty, nasz umysł nie przestaje pracować. Analizujemy sytuację na wszystkie możliwe sposoby. Szukamy odpowiedzi, rozważamy wszystkie za i przeciw. I to jest wyczerpujące. I trudności w podejmowaniu decyzji. Jeśli każda decyzja, nawet ta pozornie mała, wydaje ci się wielkim dylematem, to jest znak, że wewnętrzne rozdarcie wpływa na twoje codzienne życie. I emocje, których nie rozumiemy, często objawiają się w ciele. I to są objawy fizyczne. Możesz odczuwać napięcie w klatce piersiowej, bóle brzucha, a nawet bezsenność. Teraz skupimy się na tym, jak radzić sobie z wewnętrznym rozdarciem. Bo skoro już wiemy, czym jest wewnętrzne rozdarcie, jak je rozpoznać, pora zastanowić się, co możemy z tym zrobić. Przede wszystkim zatrzymaj się i oddychaj. Pierwszym krokiem jest zawsze zatrzymanie się. Często w pędzie życia nie dajemy sobie przestrzeni, by zrozumieć, co naprawdę czujemy. Głębokie oddychanie pomaga uspokoić emocje, spojrzeć na sytuację bardziej racjonalnie. I spróbuj nazwać to, co czujesz. Czy to jest lęk, smutek, żal? Być może czujesz się rozdarty, bo boisz się konsekwencji jednej z opcji. I uświadomienie sobie emocji to pierwszy krok do ich zrozumienia, do ich nazwania.
Co jest dla Ciebie najważniejsze? Jakie wartości są fundamentem Twojego życia? Czasem zrozumienie, co kieruje naszymi wyborami, pomaga rozwiązać konflikt, czyli to jest refleksja nad wartościami. Nie bój się sięgnąć po pomoc. Rozmowa z przyjacielem, terapeutą lub mentorem może otworzyć Ci oczy na perspektywę, której sam nie dostrzegasz. Nie zawsze możemy znaleźć idealne rozwiązanie. Czasem trzeba zaakceptować, że życie jest pełne paradoksów i sprzeczności, czyli akceptacja niepewności. Wielkie decyzje często nas przerażają i zamiast próbować ogarnąć całość, skup się na pierwszym małym kroku. Um, dam Wam kilka takich historii. Historia Marcina i trudna relacja rodzinno-zawodowa. Marcin prowadził rodzinny biznes, który przejął po ojcu. I z jednej strony czuł ogromne zobowiązanie wobec tradycji rodzinnej, a z drugiej miał w sobie pragnienie, by założyć własną firmę w zupełnie innej branży. Był rozdarty między lojalnością wobec rodziny, a chęcią podążania własną ścieżką. Po wielu miesiącach wewnętrznej walki postanowił otworzyć własną działalność, ale jednocześnie znaleźć sposób, by rodzinny biznes nadal funkcjonował pod kierownictwem innego członka rodziny. Mimo, mimo początkowych trudności jego relacje z bliskimi poprawiły się, a on w końcu czuł, że żyje w zgodzie ze sobą. Ania przez lata spełniała oczekiwania innych. Zawsze mówiła tak, nawet jeśli czuła, że to ją niszczy. W końcu zdecydowała, że zacznie stawiać granice. Proces ten był bolesny, ale pozwolił jej odzyskać siebie, bo odzyskała własną tożsamość. No i na zakończenie chciałabym zaprosić Was do głębszej refleksji. Czym jest dla nas wewnętrzne rozdarcie? Czy zawsze musi być postrzegane jako coś negatywnego? Rozdarcie może być sygnałem do zmiany. I czasem wewnętrzne rozdarcie jest sygnałem, że nasze życie potrzebuje natychmiastowej zmiany. Może to być moment, w którym musimy zadać sobie trudne pytania. Czy jestem szczęśliwa? Czy to, co robię, jest zgodne z moimi wartościami? I zamiast traktować rozdarcie jako przeszkodę, możemy postrzegać jako drogowskaz. To, co wydaje się konfliktem, może być początkiem ważnej życiowej transformacji. Życie jest pełne paradoksów. Możemy jednocześnie kochać i być rozczarowani, pragnąć czegoś i się tego bać, wierzyć w coś i mieć wątpliwości. To właśnie te sprzeczności czynią nas ludźmi. Akceptacja tego, że nie wszystko musi być czarno-białe, daje nam wewnętrzny spokój, czyli akceptacja paradoksów życia.
Nie zapominajmy, że wewnętrzne rozdarcie jest również źródłem siły. To dzięki niemu stajemy przed wyborem, który zmusza nas do refleksji, do poznania samych siebie, a czasem do podjęcia ryzyka. Czyli siła wewnętrznego rozdarcia buduje nas. Jeśli czujesz się wewnętrznie rozdarty, pamiętaj, że działanie jest lepsze niż stanie w miejscu. Nawet małe kroki mogą prowadzić do rozwiązania konfliktów. Ważne, by być wobec siebie cierpliwym i łagodnym. Wewnętrzne rozdarcie to zjawisko, które łączy nas wszystkich, bez względu na to, kim jesteśmy i jakie mamy doświadczenia. Każdy z nas w pewnym momencie życia staje w obliczu dylematu, który wymaga od nas odwagi i refleksji. Nie bójcie się tych momentów. One nas uczą, rozwijają, pomagają odkryć, kim naprawdę jesteśmy. Jeśli dzisiejszy temat był dla Ciebie ważny, podziel się swoimi przemyśleniami. Możesz napisać do mnie lub zostawić komentarz. Chętnie dowiem się, jak radzisz sobie z wewnętrznym rozdarciem i co pomaga Ci odnaleźć harmonię. Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.